Magdalena Pecka, dzień dobry. Zapraszam Państwa już teraz na szczegóły prognozy pogody w Polsce południowej. O poranku mogliśmy liczyć na rozpogodzenia, natomiast tak jak widzimy w Lublinie również nie pada deszcz. Tam o poranku rzeczywiście ta aura bardziej sprzyjająca, natomiast w wielu miejscach dzisiaj opady deszczu i więcej chmur. Zatem przejdźmy już do naszych map pogodowych, sprawdźmy, co będzie czekać nas przed południem, no i gdzie możemy liczyć na większą ilość słońca. Na Lubelszczyźnie, na Podkarpaciu, w Małopolsce, na Górnym Śląsku. Tutaj zza chmur będzie przebijać się błękitne niebo, natomiast w pozostałych miejscach już występują opady przelotnego deszczu i silniej wieje wiatr. W głębi kraju w porywach do 50 km na godzinę. Wiatr będzie obniżać temperaturę odczuwalną. Około godziny 10 ta na termometrach od 6 stopni w Suwałkach, 7 w Łodzi, 9 najcieplej w Szczecinie. W drugiej części dnia już w całym kraju zwiększy się zachmurzenie. W wielu miejscach zachmurzenie pełne. I nadal te niewielkie przejaśnienia mogą pojawiać się na krańcach południowo-wschodnich naszego kraju, lecz i tam pojawią się opady przelotnego deszczu. Padać nie powinno jedynie na południowym wschodzie Podkarpacia. Temperatura maksymalna w kraju od 7 do 10 stopni. Nadal najcieplej będzie w Szczecinie, ale także w Rzeszowie. Tak jak wspominałam, wiatr będzie nam dzisiaj dokuczać. Ta temperatura odczuwalna może być o nawet 4 stopnie niższa. Silniejsze porywy wiatru prognozujemy również nad morzem i w górach. Tam aura będzie niebezpieczna, bo w Sudetach czy w Tatrach może powiać nawet z prędkością do 100 km na godzinę. Tam wysoko w górach deszcz będzie mieszać się ze śniegiem, a na szczytach popada sam śnieg. Oznacza to, że z silnym wiatrem mogą tworzyć się tam zawieje i zamiecie śnieżne. Warunki biometeo niestety dzisiaj będą bardzo niekorzystne. Wszystko za sprawą układu niskiego ciśnienia, pod którym wpływem znajdujemy się, frontu atmosferycznego, który przynosi chmury i deszcz, no i tego silniejszego wiatru. Natomiast w kolejnych dniach, jeszcze wtorek zapowiada się pochmurny i deszczowy, natomiast już na zachodzie i na wschodzie naszego kraju te opady deszczu stopniowo zaczną zanikać. Pozostaniemy jeszcze w chłodniejszej masie powietrza pochodzenia polarnomorskiego, stąd ta temperatura nie przekroczy 10 stopni, nadal będzie wietrznie, a więc to kolejny nieprzyjemny dzień. Natomiast od środy pogoda zacznie się poprawiać. To już w środę mamy szansę właśnie na to mniejsze zachmurzenie, na większą ilość słońca. Deszcz jeszcze będzie zdarzać się częściowo nad morzem czy na krańcach wschodnich naszego kraju, lecz temperatura będzie wyższa. Temperatura zacznie wzrastać. Już w środę nasze termometry wskażą 14 stopni w Polsce południowej, a nadchodzący weekend będzie cieplejszy. Nawet może pojawić się 17 stopni i nadal prognozy wskazują na to, że trochę więcej słońca będzie na nas czekać. To dobra informacja w kontekście zbliżającego się Dnia Wszystkich Świętych. Jeszcze mamy widok na Opole, gdzie również widzimy, jeszcze nie pada deszcz, lecz tutaj zdecydowanie większe zachmurzenie. W tych regionach warto mieć na uwadze, żeby dzisiaj mieć ze sobą parasol. O pogodzie na teraz to wszystko. Życzę Państwu miłego dnia i po więcej informacji zapraszam na antenę TVP Info. Do zobaczenia.